Ada, e, oglądam namiętnie twoje filmiki, które kręcisz na YouTube.
Bardzo dziękuję.
Mój ulubiony to jest o Justynie Steczkowskiej.
Czyli najnowszy, czyli jesteś na bieżąco.
Najnowszy, tak, jestem na bieżąco. E, Justyna się nie obraziła, jak zobaczyła ten filmik.
Nie, myślę, że nie. Rozmawiałam z jej stylistą, muszę zdradzić, i podobno się śmiała. Więc śmiech jest największą nagrodą.
Ale wiesz co, parodiowała się doskonale, naprawdę. Sama to wszystko wymyślasz od początku do, do końca.
Wszystko. Nie jest to aż tak bardzo skomplikowane, więc wszystko robię sama, łącznie z tym, że jestem operatorem, montażystą, własnym stylistą. Wyszukuję z, w mojej szafie jakieś stylówy tak zwane, pasujące do danych postaci. Oczywiście nie wszystkie mam, więc zdarza mi się gdzieś polować w second handzie i, i łowić rzeczy podobne do tych, które noszą nasze gwiazdy. Poza tym jest to zrób to sam, więc każdy mógłby coś takiego zrobić w domu, więc musi to być proste i musi łatwo być namierzalny taki ciuch.
To w takim razie jesteś multiutalentowana, ale wiesz, te filmiki jednak są troszeczkę zgryźliwe.
Wiesz co, te filmiki są e, tak naprawdę obrazem internetu i opinii, które krążą na dany temat, e, na nasz temat w internecie. E, nie jest to moja opinia, e, bo w, tak naprawdę to, to są, e, to jest suma opinii, które, które o nas gdzieś tam, gdzieś tam są, więc no internet bywa zgryźliwy. To nie ja, to internet.
A gdzie była kręcona scenka, scenki w zasadzie o Magdzie Gessler?
W restauracji mego znajomego.
No, myślałem, że Magdy Gessler jakiejś restauracji.
Nie, jeszcze tak dobrze się...
Nie no, aż na to byś się nie pokusiła.
No nie wiem, muszę z nią porozmawiać, bo nie wiem, jak jej się podobał filmik, ale może na część drugą mnie gdzieś wpuści. Pani Magdo.
A kto następny?
To jest bardzo spontaniczne i nigdy nie mam planu, e, nigdy nie wiem, co mi przyjdzie do głowy i co mi się przyśni, jaki szalony pomysł przyjdzie mi do głowy. E, Dwa chyba czy trzy filmiki były zrobione zupełnie spontanicznie z dnia na dzień, bez żadnego planowania. Znalazłam coś w szafie, postawiłam kamerę, nakręciłam i zmontowałam, więc nie wiem, co mi przyjdzie jutro do głowy. Trzymajcie kciuki.
Hmm. Może, wiesz, namówić fanów, żeby podpowiadali troszeczkę.
O, muszę zrobić jakieś, tak, muszę zrobić jakieś głosowanie na Facebooku albo na Instagramie. Zapraszam na mojego Facebooka.
Może Michał Szpak w pierwszej kolejności.
O, Michał jest bardzo charakterystyczny. W ogóle to są osoby, które, które no, są charakterystyczne, są jakieś, są osobowościami, a Michał taką osobowością na pewno jest, więc nie byłoby to trudne. Ale nie mam takich wspaniałych, długich włosów.
Dobrze.
Musiałabym perukę jakąś założyć.
Nie no, też masz super włosy, wiesz, trochę, trochę podkręcić i będzie drugi Michał.
Ale nie aż taką jak Michał. Myślisz? Dobrze, pomyślę o tym.